Zbudujmy zaawansowane technologicznie pudełko. A będzie zaawansowane, gdyż będzie otwierane za pomocą naszego odcisku palca. Oto czytnik linii papilarnych, który wykorzystam. Tak prezentują się wyprowadzenia. Są bardzo proste. Od góry mamy zasilanie 3 V, później TX oraz RX i na końcu GND. Reszta pinów jest właściwie dla podstawowego wykorzystania niepotrzebna. Jak już wspomniałem, czytnik linii papilarnych działa na podstawie 3,3 V. Natomiast Arduino, za pomocą którego będziemy sterować, działa na podstawie 5 V. Można to połączyć za pomocą konwertera poziomów logicznych. Jest to bardzo proste. Połączenie wygląda w taki sposób. Do zasilania czytnika linii papilarnych wykorzystam tą małą przetwornicę, która zamieni nam 5 V na 3,3 V. Teraz przejdziemy do Arduino IDE i wgramy kilka przykładowych programów, które żeby przetestować, będziemy oczywiście musieli mieć wszystko podłączone, tak jak to już pokazałem. Na początku musimy pobrać bibliotekę, więc wpisujemy tutaj fingerprint, a nawet nie musimy tego wpisać, bo właśnie nam wyskoczyło. I pobieramy tą bibliotekę od Adafruit. Jak widać, u mnie już jest ona pobrana, wy będziecie mieli tu zamiast remove przycisk install, więc klikacie go i pobieracie. Następnie, jak już będzie to pobrane, wchodzimy w przykłady, a następnie schodzimy do przykładów od Adafruit i wybieramy przykład Enroll. On nam posłuży do wgrania naszego odcisku palca. Więc wgrywamy ten program na płytkę i czekamy, aż się wgra. Po tym, jak się wgra, możemy zaobserwować tutaj informacje w porcie szeregowym. Jak widać, możemy dodać aż od 1 do 127 odcisków, także całkiem sporo. Aby dodać pierwszy odcisk, wpisujemy w port szeregowy jedynkę, to będzie numer naszego odcisku. Oczywiście możemy wpisać od 1 do 127, no ale jak widzicie, ja wpisałem na razie jedynkę. No i w tym momencie proszą nas o podanie, przyłożenie palca do czujnika, więc go przykładam, a następnie powtarzam to. I po tym nasz odcisk zostaje już zapisany na naszym czytniku. Teraz ktoś mógłby się zastanawiać, jak usunąć to z naszego czujnika. Adafruit przychodzi tutaj z kolejnymi dwoma przykładami. Ten pierwszy z nich to jest Delete. On pozwoli nam na usunięcie wybranego odcisku palca. Także otwieram ten przykład, a następnie wgrywam go na płytkę. Po tym, jak go wgram, otwieram znowu port szeregowy i wpisuję numer, czyli ID tego odciska palca, który chcę usunąć. Jak widzicie, właśnie usunąłem jedynkę, czyli ten, który przed chwilą wgraliśmy. Istnieje jeszcze drugi sposób na usunięcie odciska palca. Go ponownie znajdziemy w przykładach, on się nazywa Empty Database.
Jak sama nazwa mówi, opróżnimy za pomocą niego całą pamięć naszego czytnika, czyli wszystkie odciski palców, które na nim zapisaliśmy. I jak widać tutaj w serial monitorze, proszą nas, żeby kliknąć duże Y, więc też je wpisuję. No i cała baza danych zostaje usunięta. A teraz zaprezentuję Wam program, który napisałem z pomocą biblioteki od Adafruit, który będzie pozwalał nam przeprowadzić detekcję naszego odcisku palca. Potwierdzić, czy on należy do bazy danych, czy też nie. A więc to jest ten właściwie najbardziej podstawowy program, który jest nam potrzebny do obsługi czytnika. Oczywiście wykorzystuje on tą bibliotekę Adafruit Fingerprint. I tam tutaj inicjujemy potrzebny serial do komunikacji, potrzebne piny, które będą służyły jako piny do komunikacji. Tworzymy też pętlę, która będzie odpowiadała za zaświecenie się lub zgaśnięcie diody oraz tutaj definiujemy piny, do którego będzie podłączona dioda oraz prędkość komunikacji z naszym czytnikiem. I następnie w pętli loop mamy taką funkcję jak check the print i jeżeli ona się okaże prawdziwa, no to zmienimy stan, tą zmienną bool, zmienimy ją na przeciwieństwo, a następnie ustawimy za pomocą niej stan naszego pinu dziesiątki, czyli naszej właściwie diody, czyli albo ona zgaśnie, albo się zaświeci, w zależności jaka była poprzednią. Ta funkcja check the print, ona znajduje się w tym miejscu, jest dość krótka. I właściwie tu mamy trzy etapy sprawdzenia naszego zeskanowanego odcisku. I jeżeli on przejdzie te trzy etapy, ten nasz odcisk, ten nasz skan, no to ostatecznie zostanie zwrócona prawda i wydarzy się to, co znajduje się w tej funkcji warunkowej. Także wydaje mi się, że prosta sprawa. A potem jak wgram ten program już na płytkę, to możemy go przetestować. Jak widzicie, najpierw przykładam palec wskazujący do czytnika i nic się nie dzieje, gdyż ten palec nie znajduje się w bazie danych. Teraz przykładam kciuk, który już się znajduje i jak widzimy, dioda się zaświeca. Ponownie przykładam i dioda gaśnie, czyli wszystko działa tak, jak powinno. A jeśli też chciałbyś zbudować coś z pomocą takiego czytnika, to możesz go kupić z linku poniżej. Jest to link afiliacyjny, czyli kupując coś z niego wspierasz przy okazji mnie, za co jestem Ci ogromnie wdzięczny. Budowę zaawansowanego technologicznie pudełka będziemy kontynuować. A jeśli chciałbyś się dowiedzieć, jak zaprogramować Raspberry Pi Pico, to możesz obejrzeć ten film. Polecam go serdecznie.